Czy tańsza płytka gresowa jest gorsza od droższej płytki gresowej? W filmie widać dwie płyty gresowe. Jedna jest nawet trzykrotnie droższa od drugiej. Różnią się rozmiarem, wzorem oraz marką. Ale pytanie brzmi, czy jeżeli jest tak duża różnica cenowa, to ta tańsza jest produktem gorszej jakości? Okazuje się, że płytki, mimo różnicy w cenie, mają praktycznie identyczne parametry techniczne. Taką samą klasę ścieralności, podobny stopień antypoślizgowości, są mrozoodporne. Tak naprawdę według dokumentów udostępnionych przez producentów charakteryzują się identycznymi parametrami technicznymi. Zatem pod kątem czysto funkcjonalnym i wytrzymałościowym obie mogą służyć nam równie dobrze i równie długo w podobnych warunkach. Tańsza płytka nie musi być gorsza pod względem najważniejszych parametrów technicznych i wytrzymałościowych. Często różnica w cenie wynika tylko z designu, marki, pochodzenia oraz formatu płyty.